Siemaneczko, witam was w dzisiejszym odcineczku z otwieraniem Lucky Blocków razem z widzami. Dzisiaj jest nas piątka, 5 pełnych baz Lucky Blocków, więc opening będzie niesamowity. A wy jak chcecie wziąć udział w takim odcinku, to oczywiście piszcie do mnie na Discordzie albo Robloxie, jak macie Lucky Bloczki po admin abusie, a my zaczynajmy opening. I zaczniemy sobie od bazy Frola, także Frol pierwszy, zaczynamy, co on tu otworzy. I pierwszy Lucky Bloczek ruszył, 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 ruszył i zaczynamy od pandy. Panda mało daje kaski, może coś lepsze. Uuu, jest Santa Hotspot. Ile? 20 ile? 28 milionów? Dobra, kolejny Triplito Tralito. 20,8 milionów, dobra. Dobrze się zaczyna. Dobry opening, secrecik od razu mocny poleciał. I dwa ołówki, dobra, okej. I druga strona. Jeszcze Gold Secret tutaj jest, więc gitara. Czy on to sprzedał? <laughs> Dobra, <laughs> nie komentuję tego, on to robi specjalnie. On to zawsze specjalnie. Tortugi, Dragon Frutini i dalej mamy Chihuahuini. Przedostatni, dobra, co my tu mamy? Los Six, Los Tung Tung Sitos i ostatni na tym piętrze. Co my tu mamy? Ołóweczek, dobra. Chodźmy na pięterko i na pięterku robimy jeszcze 8 lucky bloczków. Dobra, zaczynamy od którego? Od tego, dobra. Lecimy i tutaj mamy niestety Alessio, dalej mamy co? Dalej mamy, dalej mamy, dalej mamy. Ajajaj, Los Chihuahuas, tak blisko, tak blisko, szkoda, szkoda. Otwieramy kolejnego i co tutaj poleci? Los Chihuahuinis znowu. No i zgaduję, że z tych dwóch taco polecą dwa Chihuahuini. No pierwszy poleciał i z drugiego to samo, ale przewidziałem, wiedziałem, że to będzie. I dwa festiwalowe jeszcze. To może coś dobrego poleci. Niestety ołówek. To karma, że tak szybko to sprzedał. Troll 1. Los Tipitacos 1 200 000 i ostatni lucky bloczek jest to Panda, czyli jego najlepszym dropem było te 20,8 miliona. No niestety nie pokażę tego, bo już to sprzedał, a my idziemy sobie do kolejnej bazy. Dobra, kolejną bazą jest baza Wojciecha, więc jazda, jazda, od której strony zaczynamy? Od tej, dobra. Od tej strony zaczynamy. Dawaj, co my tu mamy? Los Chihuahuinis, potem Chihuahuini. Wow! Co jest? Los Nomi Hotspositos 22 miliony, lepszy drop. Uuu, i jeszcze Candy, nawet nie zauważyłem się, że to Chihuahuini wyskakuje. Santa Hotspot 12,3 miliona, okej, dobra. Zaczyna się 22 miliony, ładnie, ładnie. Jazda, jazda. Tutaj co będzie? No, zaczyna podnosić stawkę, 22 miliony. Król miał lepsze? Chyba nie miał lepsze. Ja tam widziałem 20,23 miał? A, to ja ślepy jestem. No, czyli jednak nie jest lepsze. Gold Triplito, kolejny secret, już trzeci secret, ładnie. I ostatnie Triplito 5,2 miliona. Dobra, idziemy na pięterko. Let's go na pięterko. Ale dobra, fajny dropik. Los No My Hotspositos. Pro miał 20,8. No właśnie, tak myślałem, że 20,8. Tak mi się wydawało. A ci piszą 23, więc ja już nie wiem, z kim się składamy. Do poprawnej odpowiedzi i pociąg jest, ale pociąg nas nie porwie na szczęście. I Triplito Ile? 8? Chyba tak. I kolejny triplito. 5, ile? 5, no 5, coś. Nie widzę tego, bo zasłania mi to tako niestety. I Los Bombinitos 2,8. Los Bombinitos kolejne. I o, nie, to Crabo Limonetta i Los Bombinitos kolejny. No lipa, lipa. I ostatnie pięterko. 3 Lucky Blocki tylko zostały. No dobra. Co mamy z pierwszego? O, od razu dwa naraz. Dobra, żeby szczęście? Nie, chyba nie zadziałało to. No niestety Los Chihuahuinis i niestety lipa. Dobra, czyli najlepszym dropem Wojciecha jest te Los No My Hotspositos 22 miliony. Wydaje mi się, że przebił Frola, bo ja tam widziałem 20,8, ale nie wiem. Sam teraz nie wiem. Dobra, idziemy do Tanora teraz. Let's go. Góra, dobra, piszę, że góra. Idziemy, zaczynamy od góry. Dobra, czyli od końca zaczynamy. Może jakaś taktyka? A secret Lucky Block, ja nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. I jaka reakcja? Słaba, aj. O, czyli Tortugini, dobra, słaba reakcja była, bo tak to by tu oszaleli, jakby coś dobrego poleciało. Dalej mamy triplito, okej, sekrecik. Drugie triplito, drugi sekrecik. No, zawsze na jakieś fuzy się przyda. Pandanini, ołóweczek. Dużo tych festiwalowych Lucky Blocków, więc jest szansa na coś dobrego. Czy będzie coś dobrego? Triplito po raz trzeci i ołóweczek lawowy. Ajajaj, szkoda. Dobra, czyli dolne piętro na sam koniec zostawiamy. A tu jeszcze troszkę Lucky Blocków mamy. Dobra, jako pierwsze Los Tipitacos. Dalej kolejny triplito, czwarte już. Los Bombinitos i Los Chihuahuinis. Tutaj co mamy? Kolejne triplito, piąte. Nie wiem, czy piąte, czy szóste, już się pogubiłem. I Carlo. Ajajaj, lipa, lipa. Idziemy na dół i na dole. A, na dole jest masa tych świątecznych, dlatego tak. Dobra, co wy robicie? Triplito, 3,5 miliona. Drugie triplito, 5,2 miliona. Dwa triplito, czy tu będą same triplito leciały? Zobaczymy. Niestety nie, ołóweczek. I triplito po raz trzeci. I pandani, ale ruszył, ale ruszył. On chyba chce oszukać system, ale chyba to nie działa. Chociaż kolejny triplito jest 5,2 miliona i ołóweczek. Dobra, czyli najlepszym dropem Tanora jest 5,2 miliona, czy u góry coś było dobrego? Czekajcie, jeszcze zobaczę. Jeszcze zobaczę, co tu najlepszego było. Milion, 3 miliony, 2,6, no chyba te 5 milionów. No, chyba 5 milionów. Dobra. Idziemy do kolejnej bazy. Dobra, jesteśmy u Micha. Zapraszamy do Micha. Michu, otwieraj. Od dołu zaczynamy. Od dołu, dobra, od lewej, od dołu, czyli tak tradycyjnie. Dawaj i Pandanini jako pierwszy. No, do pobicia 22 miliony mam. O, triplito lawowy 7,8 miliona. Dobra, może być, spoko. Dalej, co mamy? Dalej, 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 Alessio. A, na razie wszystkie te pojedyncze, a potem te loso... Uuu, Santa Hotspot 3, aj, bez efektów. Szkoda, szkoda. I ostatni, uwaga, uwaga, ostatni Los Orcalitos 235 tysięcy. No szkoda. Ale zaczynamy z drugą stroną. Panda jako pierwsza, Los Orcalitos jako drugie, Los Tung Tungsitos jako trzecie i przedostatnie i ostatnie mamy Carlo i Los Bombinitos. Ajajaj, no szkoda.
Mogło być lepiej, ale zobaczmy co dalej. Od tej strony zaczynamy, dobra, ta strona tutaj. Dawaj, dawaj, Panda Nini, no dajcie, coś mocnego niech poleci, coś mocnego. I tutaj Los Bombinitos, czyli festiwalowe na koniec. A nie, dobra, zmienił taktykę, żeby tam, o, Triplito i tutaj Pandanini, Triplito 3,5 miliona. Dalej, co mamy? Dawaj, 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 Los Tung Tung Citos, no coś dobrego, daj, o, Los Tortus, dobra, ale 500 tysięcy, bo bez efektów. Triplito z efektem 4,1 miliona i drugie Triplito, tylko bez efektów. No szkoda, dużo secretów, mało efektów, ale na fuzy, na fuzy. Polecam na fuzy. I tutaj mamy Carlo, dalej mamy Gatito, Los Chihuahuinis i Los Chihuahuinis. Dobra, to najlepszym dropem jest od Micha 4,1 miliona. Jeszcze zobaczmy na dole. Nie, 7,8 miliona. Dobra, 7,8 miliona. No to nadszedł czas na moją bazę. Dobra, zapraszam do mnie i otwierajmy od tej strony. Ja zacznę od prawej i będę tak na zmianę leciał. Dobra, co my tu mamy? Pierwszy lucky block, lipa. Otwórzmy teraz tego. Od końca do początku polecimy. Los Gatitos. Dalej mamy co? Dalej mamy Alessio. Z tego Los Taco. Dawaj, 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 coś dobrego. Niestety. Dobra, tego Rainbow teraz, bo teraz poleci coś dobrego. Ja w to wierzę. I mamy Los Tipitaco. To nie było dobre, ale szansa była. 2,6 miliona. Jakby to miało jakieś efekty, to by mogło być coś dobrego. Chihuahuini i od razu dwa naraz, żeby oszukać grę. Los Tipitaco, a tutaj mamy Los Bombinitos i przedostatni Lucky Block i od razu ostatni. Mamy Los Tung Tung Citos, a tutaj mamy Chihuahuini. Dobra, idziemy na piętro, może tu się poszczęści i zacznijmy sobie od złotego. Dawaj, dawaj, złoty i od razu obok ten gumowy Chihuahuini, a obok mamy Chihuahuini. No niestety, dwa Chihuahuini. Po dwa, otwierajmy po dwa, może coś dobrego tutaj poleci. Los Chihuahuinis i Los Chihuahuinis. No nie, no dajcie mi chociaż jednego secreta, halo, gro. I mamy... O, a nie, to Krabo Limonetta. Dobra, festiwalowy. Dawać festiwalowy. Z festiwalowego mamy Pandanini. Nawet jednego secreta nie będzie. Czy to jakiś żart? Nie no, musi teraz secret polecieć. Dawaj to. Los Tipitaco i tutaj mamy... O jest, wow, jeden secrecik, 1,9 miliona. Mogło być lepiej. I ostatnie 5 lucky bloków. Dawać. Jeden. Co poleci z pierwszego? Los Tortus, 2 miliony, okej. Dalej festiwalowy. Dawać, złoty z czapką Mikołaja i Pandanini niestety. Teraz festiwalowy z dwoma efektami złoty. To może tutaj jakiś jeden sekrecik? Znowu Pandanini, no ej, bez przesady. Ale dzisiaj nie oddało. Nie oddało ani trochę. Może tutaj ołówek. No i ostatni lucky bloczek. Co tutaj będzie? Los Tipitacos, dobra. Czyli totalna lipa dzisiaj u mnie. Najlepszym tym dropem ile? 2,7 miliona czy No, 2,7 miliona, czyli wygrał Wojciech swoim najlepszym dropem, czyli 22 miliony Los No My Hotspositos. No a to by było na tyle. Dziękuję widzom za udział w odcinku, a my <laughs> przejdźmy sobie teraz do konkursiku pszczelarskiego i dowiedzmy się, kto wygrał z was Brainrota z poprzedniego odcinka i zróbmy sobie nowy konkursik. Dobra, do wygrania w poprzednim odcinku mieliście takie Los Jobsitos. Także macie teraz zwycięzcę na ekranie. Gratuluję ci, mordeczko, wiadomo co i jak. A dzisiaj do wygrania będziecie mieli coś również fajnego, bo będziecie mogli wygrać te Los Cucaracha z 23,1 miliona. To nie jest to, co było ostatnio, dwa odcinki temu albo trzy, bo te, co ostatnio było, jest tu, dalej osoba nie odebrała. Po prostu są dwa takie same z dwoma takimi samymi efektami, no. Przypadek totalny, ale dzisiaj do wygrania te Los Cucarachas, więc jedyne, co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, suba i napisać w komentarzu was nick z Robloxa. A ja wam dziękuję za oglądanie, to było na tyle, elo elo.